Kolejny temat, temperatura wody. Jaka powinna być temperatura wody, jaka jest najlepsza dla naszego zdrowia? Więc temperatura wpływa na ułożenie naszej budowy chemicznej w jakimś niewielkim stopniu, wpływa na to, jak te cząsteczki integrują się ze sobą, jakie interakcje między nimi zachodzą. Oczywiście jest to bardzo mało ważne w tym momencie. I tak w dużym skrócie, zimna woda wolniej się absorbuje w naszym ciele, ciepła szybciej i no jest to przebadane naukowo. Andrew Huberman nie powiedział, jak duże są te zależności. Z tego co wiem, są one minimalne, tam może nawet dochodzą do 10%, więc ja bym sobie tym głowy nie zawracał i po prostu pił wodę, jaka jest Ci najmilsza, jaką najbardziej lubisz. Po prostu pij, więc ta temperatura nie jest tak ważna. pH wody, zasadowość wody, kolejny temat. Więc teraz Wam opowiem, jakie pH wody jest najlepsze. Zacznijmy sobie od tego, że czym jest twardość wody. Dużo się o tym mówi w kontekście sprzętów elektronicznych, pralek i tego typu rzeczy, więc twardość wody mówi o tym, ile jest minerałów w tej wodzie. Więc twarda woda jest lepsza, ma ona więcej magnezu i wapnia przede wszystkim i twarda woda ma również większe pH, większą zasadowość. Więc twarda woda jest lepsza od miękkiej, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. Co więcej, większe pH jest lepiej absorbowalne, czyli lepiej się absorbuje. I znowu nie są to jakieś drastyczne zależności, tak jak w przypadku temperatury, więc nie należy się tym jakoś mega przejmować, ale po prostu jest taka zależność. Jeżeli zależy Ci na byciu najzdrowszym człowiekiem na świecie, no to wtedy możesz się skupić na tym, żeby pić ciepłą wodę i żeby pić wodę, która jest zasadowa i ma duże pH, ale tak ogólnie, jeżeli jesteś zwykłym człowiekiem, który chce być zdrowy, to nie przejmuj się tym, ale po prostu woda z większym pH jest zdrowsza. I dodatkowo szybciej się przemieszcza w naszym ciele. Co ciekawe, Andrew Huberman wspomniał w swoim podcaście, że istnieją badania, które mówią, że magnez ma korelację, magnez występuje w korelacji ze zgonami z powodu układu krwionośnego. Czyli większa ilość magnezu więc większa ilość magnezu może działać prewencyjnie w przypadku chorób układu krwionośnego. Myślę, że jest to dobra wiadomość i dlatego warto pić wodę, która jest bogata w magnez, wapń i ogólnie jest mineralizowana, jest twarda.
Dobrze, więc dokładnie ile magnezu powinno być w wodzie? Andrew Huberman dał nam tu dokładne dane, więc 8,3 mg do 19,4 mg magnezu w litrze jest dobre. 8,3, 19,4. Taki przedział miligramów magnezu w wodzie jest dobry. Wracając jeszcze do pH. Więc pH, zasadowość naszego ciała jest stała. Wynosi ona 7,2, 7,4 w tej skali zasadowości i tak jak mówiłem, jest to stałe, ale nasz układ pokarmowy jednak jest trochę inny. Więc w przypadku układu pokarmowego w różnych jego częściach zasadowość jest inna i ma to związek z tym, żeby trawić wydajnie to, co jemy po prostu, więc nasza zasadowość jest stała, tak w skrócie. I jeszcze, tak jeżeli ktoś chce być super poinformowany, to jakie pH powinna mieć woda, która jest dobrze absorbowalna, więc ona powinna mieć pH od 7,4 do 9,2 w tej skali zasadowości. Dobrze, więc ta woda, która jest zasadowa, lepiej się absorbuje, nasze komórki ją faworyzują, ale nie jest to jakaś drastyczna różnica i nie oznacza to, że woda z mniejszym pH jest dziadowska. Po prostu jest gorsza i tyle w porównaniu. Ale jeżeli zależy Ci po prostu na zdrowym życiu, to nawet się tym nie przejmuj i po prostu pij wodę. Ale tak jak już serio chcesz jeżeli serio chcesz o to zadbać, to skup się na wodzie zasadowej.
To był tylko przedsmak, a premiera całej rozmowy już od piątku dostępna na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do tego miejsca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. I dodatkowo wspierasz cały projekt darmowych rozmów najwyższej jakości oraz moje morale. Zostaw jeszcze subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. Cześć!